Pani Beato, spotykamy się dlatego, żeby zaprosić, żeby zachęcić mieszkańców Leszna i myślę, że regionu także do tego, by zbierali makulaturę. A na jaki cel?
Tak, organizujemy wielką akcję zbiórki makulatury. Sprzeda- pieniążki ze sprzedaży makulatury będą przeznaczone na wyjazd Mateusza Szkudlarczyka do Niemiec. Mateusz w Niemczech będzie miał przeprowadzone badania po okresie dwutygodniowym, gdzie będą już wyniki. Będzie wiadomo, czy Mateusz będzie miał, będzie leczony dalej farmakologicznie, czy będzie leczony dalej operacyjnie. Diagnoza dopiero nam ujawni, w jaki sposób będzie można leczyć go.
Przypomnijmy, Mateusz cierpi z powodu bardzo częstych ataków padaczki.
Tak, Mateusz ma padaczkę lekko, lekko, oporą, lekko oporną, który kilka ataków dziennie ma. Niestety rodzice cały czas muszą czuwać nad nim, bądź opiekunowie, ponieważ te ataki zdarzają się bardzo często i nie wiadomo, kiedy atak nastąpi.
Osoby, które chciałyby pomóc, wesprzeć Was w tej akcji, bo organizatorem głównym jest Stowarzyszenie P L osiemnaście, gdzie mogą tą makulaturę przekazać?
Tak, organizatorem jesteśmy my jako Stowarzyszenie P L osiemnaście, jak również Gimnazjum numer osiem. Dzieci, młodzież mogą przynosić je do szkół, które włączyły się w akcję. Na dzień dzisiejszy jest to bardzo dużo szkół, aczkolwiek jeszcze nie wszystkie, nie mam od wszystkich szkół potwierdzenia. Makulaturę osoby z zewnątrz, które chciałyby nas wesprzeć, a nie mają dzieci w szkołach, mogą przynieść do gimnazjum numer osiem, aczkolwiek również swoje punkty udostępniły szkoły średnie. Wykaz szkół średnich, do których będzie można dostarczyć makulaturę osobom z zewnątrz, czyli mieszkańcom Leszna, ale również nie tylko. To będzie wykaz podany na naszej stronie internetowej, jest to w w w kropka p l osiemnaście kropka org i każdy mieszkaniec będzie mógł tam zajrzeć, ale na pewno będzie można do, dostarczyć do gimnazjum numer osiem.
Ta akcja rozpoczęła się w poniedziałek siódmego marca, a potrwa do kiedy?
Ona potrwa do dwudziestego trzeciego marca, czyli tuż przed świętami ją zakończymy. Pojedziemy do skupu sprzedać makulaturę. Skup nam się zgodził, że wszystkie pieniążki, które on dostaje w sprzedaży hurtowej, zostaną przeznaczone dla nas. Także nie będzie, że skup nie będzie pozyskiwał żadnych dochodów, ale również nam w piątki, czyli jedenastego, osiemnastego, dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego to jest środa, gdyż młodzież idzie ostatni dzień do szkoły, dostarczy nam kontener, który będzie stał pod gimnazjum numer osiem.
A już w tym pierwszym dniu jakaś makulatura jest?
Tak, jest, jest już pierwsza makulatura, także już dzieci, młodzież przynoszą, ale oczywiście odzywają się do nas różne instytucje, odzywają się do nas firmy, które są chętne oddać makulaturę.
I oczywiście, jeżeli było tych firm więcej, to oczywiście proszę o kontakt albo ze mną, albo z panem dyrektorem gimnazjum numer osiem. Wtedy albo będzie można przywieźć do gimnazjum numer osiem, albo umówimy się już na jakiś konkretny termin odbioru.
I wszystko dla Mateusza.
Tak, i wszystko dla Mateusza, także wszystkie koszty, które ponosimy z zewnątrz, to są albo darczyńcy, albo osoby, które chcą nam pomóc, także wszystkie pieniążki, które będą ze sprzedaży, one tylko i wyłącznie będą przeznaczone na Mateusza.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.